Siemanko, tutaj z tej strony. Przepraszam, co? <laughs> Nie wiem, co się włączyło, ale dobra. Siemanko, witajcie, z tej strony mavekpl. Chciałem przedstawić kolejny, co? Kolejny, co? Pierwszy i ostatni, tak. Pierwszy i ostatni filmik z Painta. Tak. Nigdy nie mówiłem, że będę nagrywał Painta, ale kurde, SMS-y! Kto mi tu pisze? Aha, spoko, jakiś SMS-iarz. Dobra, spoko. Dobra. Ten. Wiem, nie powinienem sprawdzać SMS-y, ale tak. Pani Kosodrzewina, której nie będę przedstawiał, ponieważ jest tak. I nie pozdrowię jej, chociaż pozdrawiam ją, tak. Napisała oczywiście pod komentarzem, ja to tam chcę Painta. Chyba, ja tam tylko z pamięci mówię. I co? Jest Paint. Jest Paint. Jeszcze pani Kosodrzewina musiała mi napisać na Skype'ie 50 razy. I napisała mi na Skype'ie, proszę bardzo. Ja to pokażę, tylko ja to przepraszam, nie, idź sobie, idź sobie. Tak, krzaczek depreski. Ja to powoli pokazuję. Tak, tak, to wszystko pisali mi. Widzicie? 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 To jest wredota. Normalnie. Ale skoro już oczywiście, że muszę wziąć mój profesjonalny program do nagrywek. O, mamy już wszystko ustawione. I tak, mam narysować kota, tak? Kota Grumpy Cata. Bo się uda. <laughs> Ale dobra, rysujemy. Ja sobie ułożę to, zrobię takie kółko. I to jest kot Grumpy Cat, tak. Tak, to jest prawda. To jest jego nos. To są jego oczy. Tak. E, E, M, E, E, M, E, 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 M, E, E. Tutaj zrobię tak i tak. I co? Skończyłem już. Tak i tak i tak. To jest to, tak. I tutaj zrobię mu takie 2T. I tu. I on jest taki gruby, tak. I tu ma ogon taki sztywny. Taki krzywy. Więc tak, to jest Grumpy Cat. Przepiękny Grumpy Cat, a jeszcze go pokoloruję.
Okej, jest Grumpy Cat. Tak. Przepiękny Grumpy Cat. O ja, jaki fajny ten. Więc nie zapisujemy tego, idziemy dalej. Co mam tutaj narysować? Co mam tutaj narysować? Nie zapisuj tego, ja tego nie chcę zapisać. Ja zapisałem, nie zapisuj chcę. Co mi tutaj napisali? Poczekajcie. Poczekajcie, ja tutaj... Narysuj mojego kota. Ona nie ma Grumpy Cata. I Monalizę. Dobrze. Monalizę. Mona Lisa. Mona Lisa. Źle napisała już. Grafika. Dajcie mi tu Monalizę. Okej. Kopiuj obraz. Gdzie to jest? <laughs> Dobra. <laughs> Kopiuj obraz. Jest. Nie, no nie. Kopiuj obraz. Kopiuj obraz. Nie, tego się nie da. A jak zrobię tak? Kurde, dobra. Zresztą ja tutaj patrzę na Monalizę i zrobię tak. To będzie najładniejsza Monaliza, którą widzieliście. Zobaczycie. Dobra, mój kanał jest włączony. O nie, muszę program nagrywać, muszę mieć mniej... Dobra, zrobię cięcie. Mona Lisa. Spoko. O nie. Zrobię takie ładne tło. Chwila, chwila, chwila. Nie. Tutaj takie ładne tło. Mimo że takie Monalizy nie ma, ale zrobię takie. To będzie jej twarz. <laughs> O. Tak. To będą jej włosy. To będą jej włosy. Spoko. Okej. I tutaj będzie uśmiech. I tutaj takie to. I takie ręce. Tu palce. O, jaka ładna Mona Lisa. Wow! Mhm. Czemu oni mnie do tego zmuszają? Dobra, nowy obrazek. O, nie zapisuj. Co jeszcze? Co jeszcze mi tu piszą? Andrzeja z łasiczką, co? Andrzeja? Tak? Chwilę. Tak, tak. I tak. To będą jego nogi. Oczywiście sandały i skarpety to są. Ja nie umiem rysować w Paincie, więc to są sandały. To będzie... Czekaj chwilę. Tak. Tak. Co? Jeszcze raz.
Nie zapisuj. Większy pędzel. Większy pędzel powiedziałem. Jak to się robi? Chwila. Nie umiem rysować. Zrobię, o, to jest przepiękne. To będzie łasiczka. 6 minut nagrania. Szyszu. To będzie łasiczka. I tutaj będzie Andrzej. Tylko Andrzej będzie miał inny kolor. On będzie miał taką ładną sukienkę. Tak. To jest Andrzej. Tu będzie miał fajną głowę. Łasiczkę trzeba poprawić. Tutaj, o. To będą jego ręce. O. Dobra. Zrobimy mu taki ładny uśmiech. Jaki słodki Andrzej! Teraz mu zrobimy taki fryzek. Fryzek, co? Fryz. O. I oczywiście... Ja nie chcę, ja chcę czarny. Ja chcę czarny, powiedziałem. Czarny! Tak. I zrobimy mu takie bardzo ładne skarpety. Takie ładne brązowe skarpeteczki, jego sandałki są piękne. O nie, to jest szpetne. Ale ładnie trzyma tą łasiczkę. Nie, ja to usuwam. Idę sobie. Nie zapisuj. Jezus Maria. Jeszcze na koniec zrobimy jedną rzecz. Chwilę. Czemu? Co? Dlaczego? Dlaczego nie odbiera? Czekaj! Ja tutaj muszę skończyłem. Skończyłem. Ja tutaj muszę... Ja tutaj muszę... <laughs> No cześć. No, tak trochę szumi. No. Pozdrów widzów. A dlaczego? Aha. Dobra, mam nadzieję, że się spodobało. Nara. No tak.